Opening. Epicka skórka. Epic the Games, Epic the Games, Epic the Games, Epic the Games. I special! Brawo! O to chodziło. Dobra. Dalej, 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 dalej. To się jeszcze nie kończy. Jeszcze teraz. Może drugi special siadnie. To by było dziwaczne. Dobra. Dalej, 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 kręcimy. Żeby to nie było Walkiria. Uwaga, lecimy dalej. To jeszcze nie kończy. Kurde, mam dzisiaj takiego pecho i nie pecho. I dawaj, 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 dawaj. Jakiś w sumie specjal siadł, no ale więcej legend. Bo to nie wyjdzie na plus. O, tutaj jakiś specjal, którego teraz trafiłem. Dobra, let's go. Dalej, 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 dalej. Epicki. Wow. Dwa, dwa, dwa. O, no i to wszystko, co było z naszego openingu, to było na tyle. Bye.